Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie po raz kolejny. Dzisiaj chciałabym Was zaprosić na mięciutkie kawałki z karkówki z podsmażonymi ziemniakami. Ilość składników w tej potrawie jest naprawdę bardzo niewielka. Robi się tą potrawę bardzo szybko. Nam smakuje w domu bardzo. Jeśli spodoba się Państwu to wideo, będę Państwu wdzięczna za like, za komentarz, za subskrypcję. A teraz zapraszam do kuchni i szybciutko przygotujemy sobie karkówkę. 5 ziemniaków pokrojonych w ćwiartki wrzucam na patelnię, surowe ziemniaki, i smażę je na złoty kolor do tego, aż będą na pół gotowe. W tym czasie, kiedy smażą się nam ziemniaki, karkówkę kroimy w dość duże kawałki. Takie. Mogą użyć Państwo dowolnego mięsa. Ja akurat mam karkówkę. Jak ziemniaki już się nam fajnie tak zarumienią i można sprawdzić wykałaczką, czy są na pół miękkie. Moje już są. Wykałaczka wchodzi leciutko. Zdejmujemy. Na ten sam tłuszcz wykładam kawałki mięsa. Smażę po obu stronach, aż się zetnie mi białko i żeby ona nie puszczała wody. Gdy mięso mi się już ładnie zarumieniło, dodaję dwie duże cebule pokrojone w piórka. Mieszam i smażę to tak około 5 minut. Dam cebuli się ładnie zeszklić. Cebulka już mi się zeszkliła. Dodaję tu 250 ml bulionu. Następnie liść laurowy, ziele angielskie, słodka czerwona papryka, pieprz czarny, sól i 2 ząbki czosnku. Mieszam to wszystko.
Przykrywamy to i zostawiamy, niech mięsko nam się tuszy, tak do około 30-40 minut, aż będzie mięciutkie bardzo. Gdy mięsko już jest prawie gotowe, jest bardzo miękkie, wykładam po bokach ziemniaki i zostawiam to tak na 10-15 minut, tak żeby ziemniaki zrobiły się mięciutkie, ale zarazem ta górna część, która tutaj jest, pozostała chrupiąca. Ziemniaki już są gotowe. Na koniec posypuję sporą ilością koperku. Wyłączam. Nasze kawałki karkówki już są gotowe. Tak to wszystko wygląda. Dziękuję Państwu za to, że Państwo byli ze mną po raz kolejny. Życzę Wam smacznego. Mam nadzieję, że to danie zagości również i u Państwa w domu. A teraz żegnam się z Wami. Do następnego razu. Pa!